Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak zmienić zdjęcie profilowe na naszym koncie YouTube. A więc zaczynajmy. Po pierwsze należy oczywiście przejść na stronkę YouTube i następnie zalogować się na nasze konto. Po zalogowaniu się klikamy w nasze konto w prawym górnym rogu, w tym oto miejscu i następnie wybieramy opcję Zarządzaj kontem Google. Po wybraniu tej opcji w nowej zakładce otworzą się ustawienia naszego konta YouTube i w tym oto miejscu możemy zmienić nasze zdjęcie profilowe. Czyli klikamy w to miejsce i następnie w to oto miejsce możemy przeciągnąć z naszego komputera nowe zdjęcie profilowe, albo tutaj na dole wybrać opcję Select Photo, czyli wybierz zdjęcie z naszego komputera. No i w tym momencie możemy wybrać nowe zdjęcie z naszego komputera, które chcielibyśmy ustawić. Dajmy na to, ja ustawię to. No i w tym momencie, jak widać, moje zdjęcie zostało już dodane. Możemy tutaj je rozciągnąć tak, żeby większość tego zdjęcia była dodana. I następnie klikamy w opcję Ustaw jako profilowe. W tym momencie nasze nowe zdjęcie zostało ustawione jako nowe zdjęcie profilowe. I na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i zostawić jakiś pozytywny komentarz. Dzięki i do usłyszenia.